No, piękny dzień z Ligą Mistrzów to i piękna promocja powitalna. Słuchajcie, S T S daje wam dwieście czterdzieści siedem złotych, jeżeli Barcelona na własnym terenie wygra dzisiaj z Kopenhagą, a zagracie sobie taki oto kupon za dwa złote. dwieście czterdzieści siedem ziko. O tej promocji powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Wielka prośba o zostawienie łapy w górę tu pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Zebrało się nam dziewięć kuponów na dzisiaj. Pogadamy, posiedzimy, to będzie naprawdę długi film. No, oczywiście do kuponów przejdę za chwilę, zacznę od promocji powitalnej, walniemy konkursy, e, i lecimy do kuponów. Jeżeli ktoś z Was nie ma konta jakimś cudem w S T S-ie, to dzisiaj za zwycięstwo Barcelony grane takim kuponem za dwa złote na stawce, tak jak widzisz, można otrzymać dwieście czterdzieści siedem złotych. Jeżeli mamy tutaj osoby zainteresowane, tłumaczę co i jak. I lecimy dalej, słuchajcie, promocja powitalna jest dostępna dzisiaj do godziny dwudziestej pierwszej zero zero dla każdej osoby, która stwierdzi, że zakłada konto w S T S-ie. Konto w S T S-ie trzeba założyć z dedykowanego pod tą promocję linku, linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie zerkniesz na sekcję komentarzy, pierwszy od góry jest z linkiem do S T S-a, klikasz sobie w ten link, zaczyna się proces zakładania konta. Musisz zaakceptować zgody marketingowe, rozpocząć na spokojnie proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Te czynności zapisują Cię do promocji na mecz Barcelona-Kopenhaga. I teraz słuchaj, z pięćdziesięciu złotych na samą promocję poświęcasz dwa złote, bo twoim pierwszym kuponem granym na S T S-ie z konta depozytowego, z kasy, którą wpłaciłeś, musi być taki oto kupon. To jest po prostu kupon na to, że Barcelona dzisiaj wygra z Kopenhagą. Grasz to za dwa złote, za pozostałą kasę to sobie możesz pograć co chcesz, to jest pełna dowolność. Jeżeli Barcelona wygra, a ty zagrałeś ten kupon za dwa złote, to w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin od zakończenia meczu dostajesz dwieście czterdzieści siedem złotych w bonusie. dwieście czterdzieści siedem złotych za to, że założyłeś dzisiaj konto, wpłaciłeś te minimum pięćdziesiąt złotych, zagrałeś kupon za dwa złote, no i oczywiście za to, że Barcelona wygrała. Jeżeli mamy tutaj osoby, które nie mają konta na S T S-ie, które twierdzą, że Barcelona wygra, które twierdzą, że warto dwa złote na to poświęcić, odsyłam takie zainteresowane osoby do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do S T S-a, do założenia konta, do odebrania promocji. Wieczorem trzymam z nowymi graczami kciuki za Barcelonę. Zanim przejdziemy dalej, no to oczywiście standardowo kilka pierdół. Pierdoła numer jeden, konkurs na naszym Facebooku. Obstawiamy kropka info nazywa się nasza strona facebookowa. Dzisiaj będzie sto złotych rozdawane w S T S-ie. Typujecie rzuty rożne na Ligę Mistrzów, więc serdecznie zachęcam do sprawdzenia około dziewiątej. No, zawsze trochę szybciej dodaję tego posta, ale umówmy się, że około dziewiątej będzie dodany post konkursowy. Link do Face'a Do strony na fejsie w opisie pod filmem i w opisie pod filmem jest też link do naszej grupy na Facebooku, jakbyś chciał sobie od razu, od razu może wskoczyć. Tam mamy ponad sto dziesięć tysięcy ludzi. Oczywiście każdego dnia, nawet jak się mało w piłce nożnej dzieje, pojawiają się kupony, propozycje, typy od innych grupowiczów, grupa dostępna dla każdego z Was. Jak zawsze przy gadce o grupie wrzucam jakieś najfajniejsze kupony, te, które mam zapisane na kompie, kupony z grupy. Oczywiście także serdecznie zapraszam do zerknięcia, bo jeżeli temat typowanka Cię interesuje, a może, a może coś tam dla Ciebie będzie. Linki, zresztą wszystkie linki są w opisie pod filmem. Lecimy do konkursu YouTube'owego, jeszcze standardowo symboliczne dwadzieścia ziko w Superbecie, uwaga, w Superbecie jest do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować ten kanał trzeba, to koniecznie. Łapę w górę kliknąć, like tak zwany pod filmem, dziękuję bardzo. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Benficą a Realem Madryt. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, lecę do kuponów. Kupon numer jeden jest od Filipa. Typował na razie raz, ten kupon był trafiony dwudziestego trzeciego stycznia, tysiąc pięćset złotych na trzy tysiące osiemdziesiąt sześć. tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć profitu. Dzisiaj mamy kafla. Ciutkę poniżej podwojenia, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt może wrócić. Dwa, nie, nie dwa czyste zwycięstwo, bo mamy zwycięstwo Paris Saint-Germain z Newcastle. No Newcastle ostatnio nie pokazało w lidze nic z Aston Villą. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, ograli w poprzedniej kolejce P S V na własnym terenie trzy do zera, ale tam P S V zagrało tragicznie. No jeżeli chodzi w ogóle o sytuację w Lidze Mistrzów, no to te, te dwie ekipy są na razie w top osiem, ale to nie jest pewne top osiem, nie? Tutaj Paris Saint-Germain ma trzynaście punktów, to jest lokata szósta, Newcastle ma trzynaście punktów, lokata siódma, top osiem to jest oczywiście jedna ósma finału, nie? Od, od top dziewięć do top dwadzieścia cztery to już jest jedna szesnasta finału, no czyli lepiej być w tej ósemce, jest tutaj o co walczyć. Jest propozycja zakładu na to, że Paris Saint-Germain na własnym terenie wygra i propozycja zakładu na to, że to słabe P S V strzeli minimum jednego gola. No jeżeli chodzi o P S V, to oni muszą trzymać to miejsce dwudzieste drugie, które mają, bo jak wypadną poza dwudziestkę czwórkę, no to odpadną w ogóle, polecam w pizdu z Ligi Mistrzów, nie? Chyba matematycznie jest możliwy taki scenariusz. Tutaj Napoli, Kopenhaga i Brugia przede wszystkim czają się na te miejsca dające dalszą grę w, lig- w Lidze Mistrzów. No to co mówiłem, P S V zagrało bardzo słabo z Newcastle, przegrywając w Lidze Mistrzów trzy do zera. Potem zagrali bardzo słabo w lidze, remisując na własnym terenie z N A C Bredą, co było wielką weekendową niespodzianką. Czy na własnym terenie strzelą gola z Bayernem Monachium? No Augsburg w miniony weekend na terenie Bayernu strzelił dwa gole Bayernowi, wygrywając dwa do jednego. Da się strzelić gola Bayernowi, na pewno trzymam kciuki za drugi trafiony kupon. Idziemy dalej. Propozycja numer dwa od Macieja, również jeden na jeden trafiony kupon, tak jak Filip dwudziestego trzeciego stycznia trafiony. Mamy sześćset pięćdziesiąt pięć profitu i za pięć stówek mamy, słuchajcie, cztery typy wyciągnięte. No trzy, cztery. Minimum jeden gol Bodo Glimt na wyjeździe z Atletico de Madrid. No jeżeli znowu weźmiemy sobie pod uwagę poprzednią kolejkę Ligi Mistrzów, to tak, Atletico traciło gola z Galatą na wyjeździe, bo było jeden do jednego.
Jak pewnie dobrze pamiętacie, Bodo Glimt na własnym terenie strzeliło trzy gole z Manchesterem City. Dlaczego nie mieliby strzelić jednego gola z Atletico na wyjeździe? Tutaj może istotna informacja dla niektórych. Bodo ma aktualnie przerwę od swoich rozgrywek Ligi Norweskiej, nie? Czyli oni grali dwudziestego stycznia mecz z Manchesterem City wygranym na własnym terenie. Nie grali potem nic i dzisiaj grają z Atletico na wyjeździe, nie? Więc z jednej strony nie ma rytmu meczowego, ale z drugiej strony z Manchesterem City to nie przeszkodziło, nie? Mówię, nie ma rytmu meczowego, meczów o punkty, no bo tam towarzyskie jakieś sobie rozgrywali. Minimum jeden gol Bodo, do tego minimum jeden gol Villarrealu na wyjeździe z Bayerem Leverkusen i bardzo ciekawy typ, podpórka na Ajax i over półtora gola w tym meczu e, z Olympiakosem. No słuchajcie, Olympiakos aktualnie jest na tym ostatnim, przed tą ostatnią kolejką ligową, nie? Jest na dwudziestym czwartym miejscu dającym jedną szóstą finału. E, mają osiem punktów. Ajax ma punktów sześć, są daleko, na miejscu trzydziestym drugim, ale wygrali dwa ostatnie mecze w Lidze Mistrzów. Wygrali z Karabachem na wyjeździe cztery do dwóch, wygrali z Villarrealem na wyjeździe dwa do jednego, czego niewielu się spodziewało. No to jest bardzo ciekawa sytuacja w tej, w tej e, fazie ligowej, nie? Tu się naprawdę jeszcze dużo może wydarzyć. E, Ajax nie może przegrać na własnym terenie minimum dwa gole w tym meczu. Idziemy dalej do kuponu numer trzy. O, tutaj lekki weteran, bo Miłosz czterdzieści pięć razy typował, dziewiętnaście razy trafiał. Zostało tysiąc trzysta dwadzieścia cztery profitu ostatnio pod koniec grudnia kupon trafiony. No i dzisiaj wszystko jest inwestowane dalej, więc albo kończymy przygodę, albo będzie trwała walka. Słuchajcie, tysiąc trzysta dwadzieścia cztery złote na to, że w meczu Benfiki i Realu Madryt będzie albo B T T S, albo over dwa i pół goli. Jedno z dwóch, minimum jedno z dwóch musi się wydarzyć, żeby ten kupon żył, czyli jest tutaj liczone na gole. Jeżeli chodzi o pięć ostatnich meczów Benfiki, dwa razy taka sytuacja była, B T T S albo over dwa i pół. Jeżeli chodzi o pięć meczów Realu Madryt, trzy razy w ostatnich pięciu meczach coś takiego się wydarzyło. Lepiej statystycznie wygląda to w meczu Monaco i Juventusu, bo tu też jest propozycja B T T S albo over dwa i pół goli. Ostatnich pięć meczów Monaco cztery na pięć z takim scenariuszem, trzy na pięć jeżeli chodzi o Juventus, czyli w tych dwóch meczach trzymamy kciuki za gole. E, I mamy jeszcze rzuty rożne drużynowe dorzucone, mianowicie rzuty rożne e, Chelsea na wyjeździe z Napoli. Napoli ostatnio w lidze trzy do zera łupnia dostało od Juventusu. Upierdolili mi kupon, a mieli tylko jednego gola strzelić. Na chwilę obecną, na chwilę obecną, przed rozpoczęciem tej ósmej kolejki Ligi Mistrzów, to Napoli w Lidze Mistrzów już nie ma, bo są na miejscu dwudziestym piątym. Oczywiście mają tyle samo punktów, co ekipy z miejsca dwudziestego czwartego, trzeciego, drugiego. Mogą tu jeszcze walczyć spokojnie, żeby się wbić do dalszej gry w Lidze Mistrzów. Wiem, że pierdolę, bo tutaj rzuty rożne pograne, a ja gadam o tym, na którym miejscu jest Napoli. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Chelsea, pięć, piętnaście, trzy, sześć i sześć nabijanych rzutów rożnych, całkiem e, dużo. Fajny trebelek za mocną kasę, szkoda, że bez rozbicia. Trzymam kciuki. Zanim przejdę do kuponu numer cztery, który jest bardzo ciekawy, serdecznie zapraszam na naszego Discorda. Discord, szczególnie w takich dniach jak ten, gdzie mamy tyle ciekawych meczów z Ligi Mistrzów, to jest kopalnia typów, kopalnia propozycji od innych użytkowników Discorda.
Nawet i dla Ciebie, jeżeli sobie dołączysz w tej chwili, bo w tej chwili możesz dołączyć i generalnie sytuacja z Discordem jest taka, że to jest takie ogólno poję-, pojęte forum internetowe, gdzie ludzie dzielą się swoimi typami. Też mamy oczywiście real-time czaty, że można sobie na bieżąco gadać o tym, co dzieje się w danym meczu, w świecie sportu i tak dalej. Jeżeli te przebitki Cię interesują i chciałbyś dołączyć do tej naszej skromnej dziewięciu i pół tysięcznej społeczności na Discordzie, serdecznie zapraszam. Link do Discorda jest w opisie pod filmem. Pędzę dalej, pędzę dalej, bo teraz jest ciekawa propozycja. Michał, jeden na jeden trafiony kupon, tysiąc pięćset cztery profitu, dwudziestego stycznia było taśmidło na overy półtora gola. Kupon pięknie siadł i dzisiaj nie ma zmieniania taktyki. Jest taśmidło, też chyba dziewięć meczów, na overy półtora gola. czterysta złotych na tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Nie będziemy oczywiście tego punkt po punkcie omawiać. Widzę, że tutaj po prostu taktyka nie jest zmieniana. Cho-, ch-, raz taka tasiemka oddała, czemu nie miałaby oddać drugi raz? Może jest to jakaś metoda, nie? Czyli overy półtora gola, to oznacza to mniej więcej tyle, że w każdym z wybranych meczów no muszą być minimum dwa gole. Mamy tutaj spotkanie Ajaxu, mamy spotkanie Benfiki, Athletic Bilbao, Leverkusen, proszę Ciebie, mamy spotkanie Brugi z Marsylią, mamy spotkanie Borussii Dortmund z Interem Mediolan, bardzo ciekawe spotkanie. Mamy też overa półtora gola zaproponowanego w meczu bardzo overowego Eintrachtu, w meczu Paris Saint-Germain i Newcastle i w meczu Pafosu oraz Slavii Praga. dziewięć meczów na overy półtora gola. Oby drugi raz taka tasiemka siadła, to będzie naprawdę sympatycznie. A teraz z nieco niższej stawki przeskakujemy do tej stawki na dzisiaj największej, bo mamy kupon od Pawła, dwadzieścia dziewięć prób podjętych u nas na YouTubie, trzynaście prób zakończonych powodzeniem i Paweł to jest ten gościu, który ładuje kupony za dziesięć koła. To jeżeli ktoś dłużej ogląda, to doskonale wiecie, że istnieje tutaj taki jegomość i że te kupony dosyć często wchodzą. Nie kupon w kupon, bo na przykład dwa poprzednie nie siadły, nie? Ostatni trafiony był z dwudziestego siódmego grudnia. Piękne zakończenie roku. dziesięć tysięcy złotych na dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Dzisiaj jest dziesięć tysięcy złotych na czterdzieści jeden tysięcy złotych. I mamy tutaj klasycznego overka dwóch i pół goli w meczu pomiędzy Paris Saint-Germain i Newcastle. Bardzo overowe drużyny, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, bo w meczach, e, Ligi Mistrzów, w meczach Paris Saint-Germain średnio cztery dwadzieścia osiem gola na mecz, trzy czternaście jeżeli chodzi o Newcastle. Mamy ten cwany bet, o, B T T S albo over dwóch i pół goli, czyli zakład na to, że albo obie drużyny strzelą gola, albo będą minimum trzy gole w meczu strzelone przez obojętnie kogo. Eintracht Tottenham, takie spotkanie jest zaproponowane pod ten rynek. pięć na pięć ostatnich meczów Eintrachtu, to się wydarzyło. cztery na pięć ostatnich meczów Tottenhamu, również to się wydarzyło, więc to są to ekipy, które często dowożą albo overy, albo B T T S-y, albo to i to. Do tego mamy, słuchajcie, minimum jeden gol Interu na wyjeździe z Borussią Dortmund. Tu naprawdę niewiele potrzeba. Co ciekawe, te ekipy nie grają jakoś wybitnie w Lidze Mistrzów, nie? Inter aktualnie jest na miejscu czternastym. No matematyczne szanse mają jeszcze, żeby się wbić do topowej ósemki, ale Oni trzy ostatnie mecze w Lidze Mistrzów przerżnęli. Przegrali z Atletico Madryt, przegrali z Liverpoolem, przegrali z Arsenalem, nie? Borussia miejsca, o dwa miejsca niżej, lokata szesnasta aktualnie, jeden punkt mniej uzbierany w Lidze Mistrzów. No tu jest potrzebny jeden gol Interu i są potrzebne rzuty rożne meczowe. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Dortmundu, to dowożone rożne dziewięć, sześć, dziesięć, sześć i siedem. Nie za dużo tych overów, tak szczerze mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie mecze Interu, wygląda to lepiej, bo dwanaście, jedenaście, siedem, czternaście i pięć. Więc tutaj potrzebujemy gola Interu i ogólnie rzuty rożne meczowe. I mamy jeszcze dorzucone rzuty rożne Marsylii, która gra na wyjeździe z Club Brugge. Jeżeli chodzi statystycznie o rzuty rożne Marsylii w ostatnich meczach, no też nie jakoś turbo ciekawie. dwa, siedem, dwa, pięć, dwanaście. Gdyby nie te dwa razy po dwa rzuty rożne, czekajcie, z kim to były mecze? To było spotkanie ostatnie wygrane trzy do jednego z Lens i wygrane na wyjeździe z Angers pięć do dwóch. No okej, dwa mecze, w których dosyć szybko Marsylia miała przewagę bramkową, nie? To może gdzieś tam za bardzo nie musieli gonić. No tutaj jest propozycja na rzuty rożne drużynowe, trzeba za to trzymać kciuki, żeby piękna petarda po raz kolejny siadła. Idziemy dalej do kuponu od Daniela. dwa na trzy kupony trafione, trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych profitu. E, ostatnio trafiony kupon z dwudziestego drugiego listopada na rozbiciu. U, ty, dzisiaj grubo. Bez rozbijania tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych na siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery, trzy siódemki na początku. Może to będzie zwiastun zieleni i szczęścia. Mamy zwycięstwo Bayernu Monachium z tym, no jak to już wcześniej powiedziałem, bardzo słabym ostatnio P S V Eindhoven. No, sz-, cały szkopuł w tym meczu polega na tym, że Bayern Monachium to generalnie co by im się nie stało w tym meczu, to oni i tak będą w jednej ósmej, nie? Bo oni w tej i, y, topowej ósemce skończą rozgrywki ligowe, są aktualnie na drugim miejscu zaraz za Arsenalem i mają pewną grę w jednej ósmej finału. Nie wiem, czy tu będą jakieś rotacje z tego względu, czy, czy jakieś o-, odpoczynki dla topowych graczy, nie wiem, no, no to ciężko wywróżyć tak teraz, w tym momencie. No a P S V musi trzymać o utrzymanie tego, musi grać o utrzymanie tego dwudziestego drugiego miejsca, nie? Znaczy o utrzymanie top dwadzieścia cztery, żeby grać dalej w Lidze Mistrzów. W każdym razie mamy zwycięstwo Bayernu, mamy zakład na to, no nie wiem, że Napoli nie przegra z Chelsea i zobaczymy minimum dwa gole w meczu. No ale dobra, tutaj można powiedzieć, że Chelsea w Lidze Mistrzów będą dalej grali, nie? Pytanie tylko, czy, czy w jednej ósmej, czy w jednej szesnastej, bo są na pograniczu tego miejsca, które daje jedną ósmą i, i jedną szesnastą. No a Napoli, tak jak mówiłem chwilę temu, no na chwilę obecną poza Ligą Mistrzów, nie? Napoli ma lekkie tutaj braki kadrowe. Podpóra na Napoli over półtora gola i dorzucony jest jeszcze overek dwóch i pół goli, czyli po prostu trzy gole w meczu muszą się pojawić w spotkaniu pomiędzy Brugią a, proszę ciebie, y, Marsylią. Tutaj średnia goli jednych i drugich, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, cztery czternaście w meczach Brugi, trzy czternaście w meczach Marsylii. Bardzo overowe ekipy, jeżeli chodzi o gole w Lidze Mistrzów. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt na siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery. Jeden z trzech ostatnich kuponów jest od Arka, dwa na trzy kupony trafione. Tutaj mamy trzy tysiące sześćset profitu. Z trzeciego grudnia na rozbiciu kupon ostatnio trafiony. Dzisiaj pod dodatkowy podatek celowany tysiąc sześćdziesiąt pięć na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć i mamy betbuildera, proszę Ciebie, dwa betbuildery w sumie nawet mamy. Na spotkanie Ajaxu i Olympiakosu. Tutaj tak, rzuty rożne drużynowe i meczowe.
E, over siedem i pół rogali w meczu musi być, czyli minimum osiem rzutów rożnych w całym spotkaniu, jeżeli chodzi o ostatnich pięć meczów Ajaxu, dziesięć, dwanaście, sześć, siedem i jedenaście cyferkowo. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Olympiakosu, wygląda to świetnie, bo szesnaście, dziesięć, jedenaście, siedem, dziewiętnaście. Do tego Ajax w ostatnich meczach nabijał odpowiednio dziesięć, pięć, jeden, trzy i trzy rożne. Tutaj muszą nabić minimum trzy rogale. Do tego musimy obejrzeć minimum dwa gole w meczu Liverpoolu i Karabachu, czyli dwa gole strzelone przez obojętnie kogo. No i Karabach goście muszą nabić minimum dwa rogale w tym meczu. Jeżeli chodzi o mecz o stawkę Karabachu ostatnie, no to zagrali tylko dwa, bo oni też mieli jakąś przerwę w lidze. Zagrali sobie spotkanie ligowe właśnie z Kapazem, przegrywają co ciekawe dwa do zera. Tam nabili osiem rogali i jeżeli chodzi o ostatni mecz w Lidze Mistrzów, ten z dwudziestego pierwszego stycznia, grany na własnym terenie z Eintrachtem, nabili rogali siedem. Tutaj potrzebne są tylko dwa rzuty rożne. Coś takiego mamy na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć. Przedostatni kupon od Huberta. jeden na trzy kupony trafione, cztery tysiące czterdzieści cztery profitu, bo to był fajny kupon. dwa tysiące dwieście na jedenaście koła, potem były dwie wtopy i jest dzisiaj walka o kolejny, drugi trafiony kupon. dwa tysiące czterdzieści cztery na cztery tysiące czterysta trzydzieści trzy. No, minimum jedno trafienie Galatasaray na wyjeździe z Manchesterem City, czyli mamy generalnie tutaj zaproponowany ewidentnie po prostu gol underdoga i doklejone są do tego rzuty rożne meczowe, czyli obie drużyny mają dowieść rogale w spotkaniu pomiędzy Pafosem a Slavią Praga. No i teraz jeżeli chodzi o ostatnie mecze Pafosu, o stawkę sześć, siedemnaście, dwanaście, cztery, osiemnaście rogali meczowo. Slavia natomiast zagrała tylko jeden mecz o stawkę, bo też mają przerwę sezonową. E, zagrali z Barceloną w Lidze Mistrzów dwudziestego pierwszego stycznia, przegrywając cztery do dwóch. Nabili tam meczowo, no, nie, nie sami nabili, ale obie drużyny nabiły łącznie dziewięć rogali, więc tutaj też jest proponowany taki klasyczny over. No i ostatnia propozycja od Tomasza. jeden na jeden, czyli podejście debiutowe, debiutanckie na zielono dwudziestego pierwszego stycznia. To ciekawe, bo to był kupon grany trzy razy na rozbiciu z ominięciem dodatkowego podatku. Świetna sprawa. E, profitu trzy tysiące trzysta dwadzieścia siedem po, po jednym podejściu. Dzisiaj mamy na rozbiciu osiemset i osiemset dwadzieścia trzy na gole. Mamy overa dwóch i pół goli w, me-, w meczu Royalu Union, y, y, Royal Union Saint-Gilloise z Atalantą. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, to Royal Union zdecydowanie bardziej overowy, bo to jest trzy czterdzieści dwa gola na spotkanie. W spotkaniach Atalanty to jest dwa siedemdziesiąt jeden gola na mecz w Lidze Mistrzów. I doklejony jest też over, który pojawi się pewnie dzisiaj na wielu kuponach. Eintracht z Tottenhamem, cztery czternaście średnia goli w meczach Eintrachtu w Lidze Mistrzów, trzy czternaście jeżeli chodzi o Tottenham, ale jeżeli sobie spojrzymy na ostatnie mecze przede wszystkim Eintrachtu, to to jest popierdolone, nie? trzy do jednego, trzy do dwóch, trzy do trzech, trzy do dwóch, trzy do trzech. Pięć ostatnich meczów to są totalnie hokejowe wyniki, nie? Cztery gole i więcej. Także tutaj celowany u Tomasza w walce o drugi kupon, e, trafiony z dwóch podanych. No overki po prostu muszą się pojawić. Jeżeli chodzi o same kupony, mamy wszystko, przypominam.
Widzisz kupon grany za dwa złote w S T S-ie na zwycięstwo Barcelony. Jeżeli zagrasz sobie dzisiaj taki kupon, a będziesz nowym graczem i Barcelona wygra z Kopenhagą, no to dostaniesz dwieście czterdzieści siedem złotych za to, że zagrałeś kupon za dwa złote. I jest to promocja dostępna dla każdej osoby, która założy sobie dzisiaj konto w S T S-ie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, rozpoczynasz proces weryfikacji konta gracza i trzeba wpłacić minimum pięć dyszek. To cię zapisuje do promocji. Z pięciu dyszek za dwa złote grasz zwycięstwo Barcelony. To musi być twój pierwszy kupon grany na S T S-ie, nie? To zwycięstwo Barcelony. Czyli grasz za dwa złote, za pozostałą kasę możesz pograć co chcesz. Jeżeli Barcelona dzisiaj na własnym terenie z Kopenhagą wygra, to w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin dostajesz dwieście czterdzieści siedem złotych. Jeżeli mamy kogoś zainteresowanego, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca dziękuję. Jak macie coś na Ligę Mistrzów pograne, niech się zieleni. Pozdro się Maelo. No i nara.